Człowiek własnym domem, a to nie sygnał.
Jest z nami gość festiwalu, Wiktor Stribog, autor serii Kraina Grzybów. I pierwsze pytanie, czy Kraina Grzybów była twoim pierwszym projektem artystycznym?
No, takim bardziej skomplikowanym można powiedzieć, że tak. Natomiast no, miałem już jedną, jedną małą wystawę w Galerii Chatka Żaka. Natomiast no, to też było takie połączenie trochę muzyki i obrazu. No jednak w Krainie Grzybów, powiedzmy, było to już połączenie bardziej jeszcze takiego podejścia naukowego, podejścia artystycznego i podejścia, powiedziałbym to, art- internetowego.
Czego dotyczyła tamta wystawa?
Były, były to takie też dosyć hipnotyczne, można powiedzieć, rysunki na dużych formatach, na szarym papierze, z którym, z którymi bardzo dobrze jakby współgrała ta muzyka, która też wprowadzała w taki pewny hipnotyczny stan.
Właśnie, właśnie mówisz o tych zabiegach, to zabiegi artystyczne, których użyłeś w Krainie Grzybów, przywodzą, przynajmniej mi, na myśl kino eksperymentalne, awangardowe. Zastanawiałem się, czy są może tytuły, czy twórcy, którzy jakby wywarli wpływ na, na twój proces twórczy.
Szczerze mówiąc, powiedziałbym, że bardziej, bardziej zainspirowały mnie do Krainy Grzybów takie bardzo oddolne projekty internetowe, czyli nie takie, które się pojawiają na jakichś festiwalach, tylko które sobie jakoś funkcjonują w internecie poza, poza obiegiem, poza uwagą mediów, tylko są bardziej wykopywane przez samych użytkowników i przez nich, przez nich doceniane.
No, może podałbyś przykład jakiś, coś byś rozwi- rozwinął ten temat, bo to wiadomo, że to prze, przeróżne tego typu rzeczy można znaleźć.
No tak, no, jednym z moich ulubionych projektów był, jest projekt postaci internetowej zwanej Shay Saint John, co do której też, która też jest owiana taką nutką tajemnicy. Nie, nie wiadomo tego do końca, kto, kto wciela się w tę, w tę postać. Natomiast były to, była to jakby historia gwiazdy film, byłej gwiazdy filmowe, która po wypadku musiała zastąpić wiele części swojego ciała, części, części swojego ciała musiała zastąpić częściami manekina. I <laughs> jej przygody i perypetie były bardzo, bardzo psychodeliczne, montowane w taki bardzo hipnotyczny sposób. No i aha, z innych, z innych projektów to jest taka grupa, która nazywa się Everything is Terrible. Jest to grupa z, z Ameryki, która gromadzi stare nagrania V H S, które często, czasami poddaje pewnym zabiegom edy-, edytorskim, ale bardzo drobnym, które tylko uwydatniają jakby samą dziwność, dziwność tych materiałów, które odnajdują.
Jak byś scharakteryzował swoje preferencje, jeśli chodzi o kino, czy może ogólnie formy audiowizualne?
Hmm.
Właśnie też gatun- gatunki, twórcy.
Gatunki. Ja, szczerze mówiąc, nie lubię, nie, nie lubię w ogóle podziału na gatunki.
No dzisiaj to już też w ogóle one bardzo się rozmywają.
Niby tak, niby tak, widać to przy, przy niektórych twórcach, ale jednak nadal dominuje ten, no ten, ten, ten podział, że to jednak trzeba nazwać, czy, czy ten film to jest kryminał, prawda, czy to jest horror, czy to jest komedia, więc um, do, do pewnego stopnia ja tak czuję, że, że, że twórcy, twórcy w kinie mainstreamowym jednak muszą e, jakby swoje pomysły dosyć podporządkowywać do, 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 do ram, ram danego gatunku. Um, Natomiast no to, co się dzieje w internecie oddolnie, to właśnie no, nie ma, nie ma już tego jakby odgórnie ustalonego od wydawców tej kategoryzacji. Więc te rzeczy, które powstają, często wchodzą w tę taką kategorię dziwności, która istnieje poza gatunkami i której nie można w żaden sposób zaklasyfikować.
I to jest też coś, co można znaleźć właśnie w współczesnym kinie, takim bardziej niezależnym, też na film, filmach, które pokazujemy tutaj na, na, na festiwalu, które, które nie sposób byłoby określić właśnie tak jednym, jednym gatunkiem, no bo to może łączyć western, thriller, romans, no cokolwiek.
Tak.
Tutaj jakby ten podział nie ma sensu żadnego.
To, to, też, i też wydaje mi się, że czasami właśnie te filmy, które jakoś wymykają się z, z tych ram gatunku, jeśli uda im się dotrzeć do widowni, to osiągają status kultowy. Jak na przykład mój, jeden z moich ulubionych filmów Donnie Darko, który był też taką bardzo dziwną mieszanką gatunków i mimo że <laughs> no, został wydany w bardzo niefortunnym momencie, więc trochę został przez wydawców No kina nie chciały go grać, bo...
Tak, sam, sam nawet pisałem na, na, ten, na ten temat, bo jakby z racji ataków z jedenastego września no, ten film został przypuszczony do kin tak, tak jakby po, po cichu i to było przyczyną jego klęski, ale później na tych północnych pokazach wyszło, że jest to coś wartościowego jednak dla widzów.
Tak? Mhm. Mhm. Mhm.
A no właśnie, jak już była, wspomniałem o, o festiwalu, to może podzielisz się swoimi wrażeniami. Czy, czy miałeś okazję być na, na czymś podobnym?
Właśnie wyszedłem z, z filmu Zwierzęta, no, który, <laughs> który, który był bardzo zaskakujący i ciekawy. Jeszcze, jeszcze nie zdążyłem go przetrawić, bo dopiero co świeżo wyszedłem, więc trudno się podzielić wrażeniami. Natomiast no, fantastyczny, fantastyczne miejsce oczywiście, fantastyczny klimat.
A właśnie też od Krainy Grzybów już minęło trochę czasu, od, od zakończenia serii.
Mhm.
To co robiłeś w tym, w tym czasie? Jakby tak, jeśli chodzi o projekty, <laughs> jakieś artystyczne kwestie.
Co robiłem? Troszkę zajmowałem się robieniem rysunków z serii Bergheresz, później seria Gengaloma, komiksy z serii Animals Except Human Legs, które to, wszystkie te projekty zostały pokazane ostatnio na wystawie w Bytomiu. Natomiast też po cichu, powolutku pracuję sobie nad nowym projektem.
Właśnie to jest coś, o co też chciałem zapytać. Jakiś kolejny, większy, większy projekt. Co to by mogło być? Pewnie nie, nie będziesz chciał za, za wiele powiedzieć na ten temat.
Na pewno będzie to jakaś, jakaś serialowa forma również, forma seryjna może powiedzmy w ten sposób. Więcej, <laughs> więcej nie mogę powiedzieć w tej chwili. Jest to, ale prace trwają w każdym razie.
Prędko możemy się spodziewać czegoś, czy, czy jeszcze trochę poczekamy?
Ciężko, ciężko powiedzieć.
No ale pewnie kiedy, kiedy się pojawi, to wszyscy się o tym, o tym dowiemy.
Prawdopodobnie tak.
Kraina Grzybów akurat no, spotkała się z, no, z bardzo ciepłym przyjęciem i to też chyba nie tylko w Polsce, z tego, z tego co wiem, to i, i poza granicami naszego kraju.
Mhm. Tak, tak. Istnieje duży fandom w Rosji. Um, film jest również popularny w innych krajach, natomiast już tam on się tak, widzowie już jeszcze się tak nie gromadzą w fandomy. Jest jeden fandom taki po prostu międzynarodowy na Reddicie, który gromadzi tam fanów z różnych, różnych języków i różnych nacji. No, natomiast rzeczywiście ciekawe jest Ciekawe jest w ogóle oglądanie reakcji i czytanie reakcji ludzi, którzy jakby no, nie pochodzą z tego naszego kręgu kulturowego, a mimo to wszystko, mimo to rozpoznają w Krainie Grzybów jakieś też rzeczy swojej przeszłości i, i nadal potrafią się z tym identyfikować.
A no właśnie, bo Kraina Grzybów jest jakby w dużej mierze oparta na, czy raczej może inspirowana filmami edukacyjnymi, które powstawały w Polsce w latach osiemdziesiątych, tak celowo.
Również filmami edukacyjnymi, ale ogólnie po prostu telewizją, telewizją z dawnych lat, bo prawda, są tam elementy wywiadu, z jakiejś, jakiegoś dokumentu detektywistycznego, czy, czy opowiadającego, opowiadającego o jakiejś sprawie kryminalnej. No więc tak, te, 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 te inspiracje były spowodowane tym, że po prostu oglądałem dużo w, w tamtym czasie. Wpadłem po prostu w taką nitkę nostalgiczną troszkę, w taką dziur, dziurę. I przypominałem sobie różne programy z, z lat dziewięćdziesiątych z telewizji polskiej. Również, również no, już wspomniane, wspomniana grupa Everything, Everything is Terrible i sposób, w jaki oni traktowali te materiały, pokazał mi, że jest to coś, co można kreatywnie przetworzyć w sposób, w sposób, który jakby pokaże um, pewną obcość tego materiału dzisiaj. Bo jakby te materiały, które były, tworzy- były tworzone dla innej widowni, dla innych ludzi, jakby mimo, że, że to nawet byliśmy my sami, czy, czy, czy nasi rodzice, jednak to było w zupełnie innej rzeczywistości i politycznej, i społecznej, więc oglądając to dzisiaj jakby te materiały, mamy to poczucie dziwności, takiej obcości.
Surrealizmu, czy nawet, nawet, nawet zanim zostaną przerobione.
Tak. Tak, tak, ponieważ no, po prostu czujemy bardzo mocno, że są to, jest to coś, co zostało stworzone dla, os- dla społeczeństwa, które już nie istnieje. Więc jest to jednocześnie znajome i obce. I to, to próbowałem właśnie pokazać w Krainie Grzybów.
Być może też stąd ten jakby odzew w Rosji, no jako że to, to oni mogą najlepiej zrozumieć z tak ten, jakby tę specyfikę tej polskiej telewizji ze, ze wszystkich jakby innych widzów z, z innych krajów.
Mhm. Tak mi się, tak mi się wydaje.
A czy przeczuwałeś może choć trochę, że to odniesie taki sukces, kiedy, kiedy, kiedy tworzyłeś serię?
Że to, to, to było planowane na, na taki sukces. Sam ten zabieg zakrywania oczu aktorom był podyktowany z jednej strony tymi względami estetycznymi, żeby, żeby miały to taki surrealistyczny wydźwięk, ale też troską o bezpieczeństwo aktorów w razie, gdyby, gdyby ten viral poszedł w stronę hejtu, co, co było jak najbardziej możliwe, gdyby ludzie to wzięli na poważnie, że to jest nagrywane na poważnie i ktoś tu próbuje zrobić coś, co mu po prostu nie wyszło w jakiś sposób.
Także tak, ta, um, to było, było po prostu zaprojektowane jako viral, bo pracowałem wówczas jako, pracowałem, byłem wówczas doktorantem i pracowałem nad, nad swoją pracą o, o viralach i memach. I no, chciałem w, udowodnić, że viral, viral jest czymś, co można zaprojektować, co, co, nie, co nie jest losową rzeczą.
Że to nie musi być przypadkowy sukces, tylko że może wypalić zgodnie z zamiarem.
Nie, nie. Absolutnie są pewne zabiegi, które można zastosować, aby zapewnić to, zapewnić to, że dany tekst kultury w jakiś sposób zostaje w głowie i, i jest przekazywany dalej.
No to musi być całkiem satysfakcjonujące.
Jest.
Udowodniłeś dokładnie to, co, to, co chciałeś.
Jest satysfakcjonujące, zgadzam się.
A co, plan, masz jakieś, jakieś plany ciekawe na ten festiwal? Se- seanse? Cokolwiek, co jeszcze będzie do zaoferowania w najbliższym czasie?
Na pewno, na pewno chcę uczestniczyć w seansie ukrytym. Jest to <laughs> tak.
Warto.
Jest to coś, co mnie najbardziej, najbardziej intryguje.
Zdecydowanie warto. No to dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.